Gdzie to się zmienia? Wszystko. Już za trzy lata mam lustrzankę, ale gówno umiem, bo jej nie używam. Zjebany jestem. Kiedyś myślałem, że będę zdjęcia robił albo filmy nagrywał. Już nie mam złudzeń teraz. dwadzieścia cztery F P S. Nie, starczy. Miałem zrobić jakiś unboxing. Cykam w rosyjską ruletkę. Bo tak gramy tutaj. Przydałby się kamerzysta, ale nie mam przyjaciół. Znaczy mam kolegów, ale im powiedział, że robię filmiki na YouTube'a, to by się zesrali pewnie. Głupio tak kolegom powiedzieć, że się filmiki na YouTube'a robi. Najpierw trzeba gimnazjalistom pokazać i po gimnazjaliści wszystko obejrzą. Bo jak gimnazjalistom się spodoba, to możesz powiedzieć kolegom, ej, mam kanał na YouTubie. Jak już masz tak dwieście subskrybentów. Ja wtedy przychodzę, wow, nie wiedziałem, nie, nie wiedziałem, że taki sławny jesteś. Z doświadczenia mówię, miałem jakiś kanał, ale już nic na niego wyrzucam, bo, bo po co? Po co, po co w ogóle coś robić oryginalne, po co robić coś? Nie no, żartowałem z ruletką, bo to jest tylko przecież plastikowe. Nie wiem, mógłbym teraz jakieś żarty, że na przykład zabiję się, nie? To już wszyscy z tego, z uczuciopedii już będą oglądać. Bo oni lubią takie żarty. Albo <laughs> jakiś memik stary, o, y, Pepe, żaba Pepe. Zabawny. Ludzie bardzo lubią. Ludzie bardzo lubią takiego starego mema, takiego jak Forsza, jak już Forsza to wyżuje, już tak wysra. To jak oni to, jak się rzucą. To jak taka dżownica, bo o, o właśnie, polska scena memiczna to jest jak taka stara dżdżownica, że najpierw te wszystkie ptaki takie sołrujące, latające, przepraszam za y, makaronizm, one tak sobie później najpierw to jedzą wszystkie te drze- liście z drzew, wspaniałe te memy takie, takie porządne, dobre memy. I one to później srają na ziemię, albo spadają te liście, takie zgniłe już, i później się pojawia taka, taka dżdżownica, taka, taka uczuciopedia na przykład, albo taki kwejuch. To już, kwejuch to już, jak tu jest dżdżownica, to co jest dżdżownica? No kret. Ale kret w sumie jest bardziej zaawansowany niż... I one, i one tylko zżerają to gówno na dole, bo to zostało tylko i to już jest tak... To już tylko, to wyrzuć już, to już zniszczone jest, to już tego nie dotykaj nawet. To tylko zebrać na szpachelkę i na kompostownik, na besty kropka p l. Jak ja tak sobie żartuję, że ha, zabiję się, to ja tak żartuję. Ja się nie, nie, nie planuję w najbliższej przyszłości. Zrobiłbym unboxing. A musiałem coś mieć, a nie, w sumie nie posiadam żadnych rzeczy w tej chwili nowej. Czekaj, kurwa. Co ja gadam?
Byłem, byłem w Biedronce, bo jestem z... Biedronka dobry sklep w ogóle. Jak ktoś lubi sobie rzeczy do sklepu chodzić, to Biedronka dobry i takie coś było. Obro... Obrotowa żarówka disco. I sobie kupiłem. I zaraz zamontuję i zobaczycie. Jaka, fa jaka fajna rzecz. Jaka fajna rzecz. Takie kupisz, to jest cena obiadu i tak cieszy i bawi, że żaden obiad ci tak nie nasyci jak rozrywka i zabawa i karuzela, która... Karuzela rozrywki z tego małego cudeńka. Plastik w ogóle. Kurwa, na AliExpressie. Kurwa. Nie zrobię, bo e, musiałbym żarówkę wymienić, a gorąca jest. To w następnym odcinku. Kurwa. Chujowo, chujowo, bo chciałem coś wam pokazać, jakieś coś jeszcze. I przyniosłem nawet taki zajebisty patrz. Taki, że on jeździ. Stolik. I myślałem, że to będzie śmieszne. A w sumie go nie widać przez większość filmików, musicie patrzeć na mój ryj. Więc to w następnym... Jak chcecie, piszcie... Nie, nie piszcie. Lajka dajcie, na przykład. O, na tym stole chcę, chcę patrzeć, jak się dzieją rzeczy później. Na przykład rozpakuję. O, ej, fajne by było. Kurwa mać. Kółko odpadło. A to jest takie wtykiwane, się nie ma... Nie, wty... O, na wtyk, super, dobra. Nie martwcie się. Wszystko w porządku już, okej. Mam koszulkę Star Wars, bo nie umiem się ubierać. Ja wiem, jak to z wami jest, kurwy. Jakaś kurwa zaraz pewnie przyjdzie, powie, a <laughs> gar, garga, Gargamela podrabia, albo <laughs> nie krytyk, nie no, nie krytyka, krytyk. Ktoś jeszcze nie krytego ogląda? Chyba nie. Ja się nie znam w sumie. Nie oglądam polskich youtuberów, to jest gówno straszne. Nie no, no wiadomo, no, no ja nie wymyśliłem, że patrzę w kamerę i mówię do kamery. Takich już było dużo, a prawda jest taka, że każdy by chciał być Dębskim, robić śmieszne filmiki, mówić takim tonem cały czas i być zabawnym i wszystkich rozbawiać. Ale nie każdy może. W sumie nie wiem, co mam robić.
Ile musi być taki filmik, żeby zarobić coś? Takiego dolara. Ile musi być wyświetleń, do, do którego momentu musi obejrzeć taki zjebany człowiek, który nie używa adblocka. A jak nie ma, jak się nie, jak ktoś nie ma adblocka, jak robi wyświetlenia, to później z tego też jest kasa, czy nie? Ja nie wiem. Chyba nie. Ja na przykład adblocka używam, to w sumie, w sumie jestem taki pasożytem, bo jak oglądam filmiki na YouTube, to nikt z tego nic nie, nic nie ma. Niedobrze, średnio. Kurwa, przez, przez rok nie widziałem reklamy. Nie no, rok. No przez długi czas nie widziałem reklamy, bo nie mam telewizora, mi nie stać. Znaczy mam telewizor, ale nie mam telewizji podłączonej, bo w sumie nie wiem jak. Znaczy ja wiem, że jest teraz ta... Ale skąd ja mam... Ja nie wiem, skąd mam wziąć kanały. Jest niby cyfrowa, elektroniczna, cyfrowa telewizja, że, że już teraz wszystko jak z satelita, satelity, ale ja nie wiem, jak to się robi. Zwykło piszcie. Nie, nie piszcie, tak nie będziecie pisać. Ale ktoś wie, jakiś dekoder albo coś taki tam.